Od Państwa taką korespondencję, która jest dla nas nieco niejasna, w pewien sposób nie rozumiemy jej treści. Proszę uprzejmie.
Chodzi o informację publiczną.
Chodzi o informację publiczną.
Kontakt z tą panią.
Chcielibyśmy, jeżeli udałoby się spotkać na chwileczkę z tą panią, która jest pod pismem podpisana, abyśmy mogli ją zapytać o dwie rzeczy. Mam nadzieję, że...
Ale sprawę prowadzi inna pani.
Aha. No to do tej pani, którą prowadzi.
Która prowadzi sprawę, no podpisał ktoś inny, dlatego my tak, wie pani, śladem nazwiska pod pieczątką próbujemy to zrobić.
Która coś wie na temat.
Bo zgodnie z RODO, no ktoś musi to prowadzić.
Ktoś się musi przyznać. Ktoś jest winny albo niewinny.
Tak, uśmiechnięta. Super. Jak się pracuje? Tylko się cieszyć.
Spokojnie praca codziennie Pod krawatem.
Pani
A, no tak, trzeba wprowadzać tylko.
Monitorując.
W takim razie pani Lidia Poznała. Chcieliby porozmawiać ze Słowonem, czyli ma wiedzę na temat tej sprawy. Dobrze, czy może pani wejść? Oczywiście. Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej. Nie, tylko inna informacja do Państwu do biura podawczego. Prezydenta, osoba, która prowadzi panu sprawę, jest na 14. piętrze w pokoju
To jest.
1000.
To tam później powiem w materiale, że czekaliśmy, że pana
Chociażby, że prezydent miasta przyjmuje interesantów w sprawach skarg i wniosków.
Tak. No ale we wtorki tylko.
We wtorki, teraz we wtorki o 10, o 16, tylko tak jak pan Andrzej mówił, że mieszkańcy to z prezydentem to raczej nie ma się spotkać.
Nie, we wtorki czy poniedziałki? Może zmienić. Ja już 2 lata czekam na spotkanie i jakoś...
Z wiceprezydentem ewentualnie.
To z tym to się spotkałem, ale z tym to jeszcze do dziś mi nie.
Tak. Ale wiecie, jak ktoś tego nie wie, to zobaczcie, informacja jest, przecież napisze, ale jak to? Przecież pisze, że prezydent przyjmuje.
Dzień dobry.
6 godzin co tydzień, więc kupa czasu, żeby się spotkać z prezydentem. Ale od 18 lat tak naprawdę się okazuje, to nie działa tak, jak to jest napisane.
No to mówię, ja 2 lata się chciałem spotkać i jakoś mija 2 lata i jeszcze mnie nie przyjął. No to nie wiem, może rzeczywiście ma kolejkę jakoś, czy jak.
Ja próbuję od 18 lat.
O, no jeszcze lepiej.
Jestem w stanie tylko się spotkać przy okazji jakichś wydarzeń.
To znaczy ja podejrzewam, że mogę przebić rekord też.
Tak.
<laughs>
<laughs> Jak go spotkam na mieście, to go mogę o coś zapytać, ale nie odpowiada z kolei.
Nie odpowie.
Może na telefonie może.
Rok dokładnie.
Zobaczcie, jaki Universal Studios to filmowy, tak.
Czekaj,
To będzie tak.
1408. To w tamtą chyba.
Scenografia, Jacek. Dobrze mówię? Zauważ.
Czekajcie, to chyba...
Scenografia filmowa.
Nie, to chyba w tą.
<laughs> Nie wiem, co to ma znaczyć.
1400 to w tą.
Polityka to jest właśnie artyzm.
10, jest lipa, 2 jest.
Ktoś ma poczucie humoru.
410.
Jest.
A, bo tu studio filmowe nawet, słuchajcie, jest.
Mówię, nie, 11 musiało być.
Wideo, Photo Production
1410.
No 11, no masz.
Service.
No to mówię, że jest.
CC00? Zaczekaj.
Współpracę z...
Zamknięte.
Żeśmy.
<laughs> Wykierowali nas do...
Proszę Państwa, skierowano nas do pokoju numer 1411, żeby zadać te pytania, o których rozmawialiśmy, ale niestety pokój jest zamknięty. Być może minęliśmy się.
Spróbujemy tutaj 1410 bitwę pod
A tu poczekajcie. Nie, nie, nie.
Nie, to
Grunwaldem.
Poczekajcie, poczekajcie.
zespół prasowy. Nie, nie wchodźmy tam.
Jeszcze zrobimy tak.
O, zobaczcie Państwo.
Nie ma urzędników w urzędzie.
Dzwonimy na ten numer.
Chyba urząd został zamknięty.
Ja na głośno mówiący. Dzwonię na numer, tutaj było.
Tu jest.
Sprawę prowadzi pani, numer telefonu 85 8 9 6 6 6
Ty, a co to jest? To zespół prasowy, studio. No dobrze, że nie ten, że nie Bollywood.
9
9 8. Dzwonimy.
Fajnie pozamykali.
Oj, jakiś błąd, przepraszam bardzo.
8 9 8. Nie, dobrze, dobry numer. 8 9 6.
896 6698. Nie istnieje numer? Podali numer, który nie istnieje? Jeszcze raz. 85 8 9 6 6 6 9 8.
O, 9 6 6 6 9 8.
Czy Państwo coś z tego rozumieją?
Izabela, pani Izabela, 85 896 6 6 9 8.
9 6 6 6 8. Urząd podał numer telefonu, który nie istnieje na piśmie urzędowym?
Dobra, zjeżdżamy na dół w takim razie.
<laughs> Może jest dzisiaj wyłączony na przykład, bo pani jest strategicznie nieobecna.
Dobra. Gdzie oni poszli?
Chyba tu do otwartego pokoju najbliższego może.
Ale słuchaj, to bez sensu się kręcić.
Tak.
Państwo jakby otworzyliście, to tutaj tam może znacie,
Szukamy dalej, nikt nic nie wie, ten pokój 1411 jest
A numer telefonu nie istnieje.
Ale to jest Departament Architektury.
zamknięty.
Smart City.
Bardzo smart jest.
Dobra, proszę Państwa, no to cóż, zostało nam wydać oświadczenie. Szanowni Państwo,
Tak.
jesteśmy w Urzędzie Miasta Białystok, żeby zapytać o tą bulwersującą nas i bulwersującą zapewne mieszkańców, którzy tą sprawę dopiero będą mieli okazję poznać, informacje na temat pytania, które zadaliśmy i na które odpowiedzieliśmy.
Mhm. Przepraszam, sprawdzę po raz trzeci, bo to już jest...
Dostaliśmy odpowiedź taką, że w ciągu kolejnych 30 dni dostaniemy odpowiedź. Te 30 dni mija, proszę Państwa, przepraszam, bodajże którego?
Mhm.
7,
10.
10 kwietnia, czyli 3 dni, Szanowni Państwo, po wyborach samorządowych.
Po wyborach.
Pytania są bulwersujące, natomiast według tutejszego magistratu, według
Czy pytania są zasadne, tylko odpowiedzi są bulwersujące.
A to jest najlepsze. Numer telefonu podany na piśmie, że sprawę prowadzi pani Izabela Puławska.
tego magistratu
Mhm.
Numer telefonu nie istnieje.
podano nam numer kontaktowy do pani i wprowadzono nas w błąd.
Czyli wprowadzanie w błąd, celowe.
Nie wiem, czy celowo, ale
Celowe wprowadzanie w błąd.
Jesteśmy na
prawdopodobnie tak, bo trudno się pomylić w piśmie urzędowym w numerze telefonu.
No ale to...
Druga sprawa, czekaliśmy 20 minut na dole, aż ktoś do nas zjedzie, żeby z nami porozmawiać.
Tak.
Po 20 minutach postanowiliśmy wejść, został nam wskazany pokój 1411 jest zamknięty.
Nie, została nam wskazany pokój, który dziwnym trafem 1411, dziwnym trafem jest zamknięty. Nie wiem, czy urzędnik się zamknął, wyszedł, schował się, nie ma ochoty.
No,
No, na dół nie przyszedł na pewno, tak?
drzwi do pokoju zamknięte.
Czekaliśmy bardzo długo, urzędnik się nie zjawił.
Numer telefonu nie odpowiada.
Zjedziemy na dół, zapytamy raz jeszcze, być może wrócimy na inne piętro, do innego pokoju.
Tak.
Zależy nam bardzo na kontakcie z osobą, która się tą sprawą bezpośrednio zajmowała.
Tak, zapytajmy na dole, do kogo ta pani tam dzwoniła. Może dowiemy się.
Tak, i na jaki numer telefonu? Może zweryfikujemy ten
Tak.
I właśnie ja bym jeszcze tylko dodał, że właśnie
numer.
Mhm.
chcemy tej kompetencji, po to tu jesteśmy. Jeździmy z piętra na piętro, a nie wiemy, wiemy, który pokój, ale nikt nas nie przyjmuje. To coś nie tak jest tutaj.
W piśmie kierowanym do nas nie podano numeru pokoju, pod którym możemy otrzymać jakiekolwiek informacje, tylko numer telefonu, ale ten numer telefonu wielokrotnie sprawdzaliśmy, jest, nie ma go w sieci żadnej, nie, to jest stacjonarny numer telefonu, po prostu nie istnieje.
Mhm. Tak, jest prawidłowo wpisany. Więc... Znaczy być może po prostu dzisiaj na przykład ktoś go celowo nie odbiera, wyłączył ten numer telefonu, żeby się nie można było dodzwonić, bo...
Mogło tak się zdarzyć. Idziemy dalej szukać kogoś, kto nam...
Hmm?
Sytuacja taka, że no próbowaliśmy się z panią Izabelą skontaktować telefonicznie, bo tu mamy numer telefonu. Czy pani pod ten numer dzwoniła, bo...
Oczywiście, to jest końcówka jak najbardziej ten numer, proszę pana.
Ale ten numer... Końcówka, początek, może pani zweryfikować, dlatego że nie istnieje taki numer.
8, 6, 8, 6, 9.
A jest napisane?
8, 9, 6. Ja dzwonię zawsze końcówką, czterema ostatnimi cyframi.
Czyli w tym piśmie poinformowano nas, żebyśmy się kontaktowali nie wiadomo gdzie, nie wiadomo z kim i z osobą, uniemożliwiając kontakt poniekąd, no
No a tak tam. Błędnie.
No,
bo wie pani to.
Błędny numer telefonu jest na piśmie, bo mi wyskakiwało, że nie ma takiego numeru.
panowie, z grzeczności się nie wypowiem, naprawdę.
Mhm.
Zadzwonimy pod numer 69, zapytamy o panią Izabelę, spróbujemy się z nią
8, 6, 9. 8, 6, 9.
Dobra, poczekajcie.
skontaktować.
Tak jest.
Skoro tu już jesteśmy, żeby nie jeździć 10 razy, to jest Czyli 85,
85, to podyktujcie mi w takim razie.
8, 6, 9.
869 się okazało,
Tak.
6, 9, 6, 6, 9, 8.
6698. Dlaczego nas dotykają takie różne pomyłki i takie dziwne sytuacje niespotykane na co dzień?
Przypadek.
No, niespotykane, zgadza się.
O, ten numer istnieje.
Tak, ten tak. I może nawet zostanie odebrany.
To się zaraz okaże.
Proszę bardzo.
Mhm.
Muszę przyznać, że spotykamy się, proszę Państwa, z życzliwością tutaj pani na dole i z chęcią pomocy. Jednak no, osoby, które zajmują się tą sprawą, znają ją zapewne na wskroś.
Czyli odpowiedzialna za
Mamy wrażenie, że się w jakiś sposób próbują przed nami ukryć, żeby może no, nie odpowiadać na nasze pytania. A mamy bardzo proste.
Albo po prostu w ogóle nie odpowiadać.
Publicznie je zadaliśmy, to chcemy zadać dla osoby kompetentnej. Telefon nie odbiera.
Nie odbiera. To my jeszcze mamy taką prośbę. Piąte piętro, departament.
Pani Karolina urzęduje na Kilińskiego 6.
Tak, a jeszcze inny?
A.
W Pałacyku Ślubów.
Czyli pałacyk gościnny, tak, ślubów.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Mhm. Możemy podjechać.
Tak, to jest bliziutko.
Obawiam się, że skończy się to tak samo.
A tylko jak tu jesteśmy... Tak.
Z tym, że no, jeżeli mam być szczera, osoba, która prowadzi sprawę, powinna tutaj jakby...
Mhm. Jasne.
Jak Państwo widzicie, nie doczekamy się chyba.
Ostatnia kwestia, a rzecznik prasowy urzędu? To piąte piętro?
Ja rzecznika nie informowałam, sądzę, że został poinformowany, jak sytuacja się rozbiegła, no panowie, no bardzo mi przykro, jestem poza tym.
No. A my możemy teraz zadzwonić, zapytać się, czy ktoś wyszedł właśnie z biura tam, jak to się nazywa, komunikacji czy
Prasowa.
Ale oni zostali poinformowani, bo oni są na tym samym piętrze.
rzecznik?
A czy moglibyśmy prosić o kontakt z nimi jakiś, żebyśmy mogli się spotkać, jeżeli znajdą chwilkę czasu dla nas?
Aha. Może oni uznali, że ktoś odpowie nam z pana.
Pan jest zaanonsowała, czy możemy wejść?
Ale jest przecież zespół prasowy.
Tak, to zaraz spróbujemy, no.
Może ktoś się odważy?
Mhm.
Nie, wiecie co, ja to zaraz panowie, ale...
Dobra, nie czekamy w takim razie.
Mhm.
Dobra, ja zaraz to tak...
Mhm.
To zresztą są nasze ulubione tablice.
Jeszcze nie zginęły. <laughs> A, muszę zapalić, póki czekamy. Podejrzewam, że długo będziemy czekać.
Do widzenia.
Do widzenia.
A jak to jest z tymi statystykami właśnie? Sprawdzaliście, czy to faktycznie Białystok jest na czwartym miejscu najbezpieczniejszych miast w Europie?
My mamy wszystko po podkładki. Gdzie?
Tak, jest taki ranking opublikowany, jak
Hmm?
I to
wiele innych. I akurat ten jest...
A tu kropeczka.
jest kłamstwo.
Badanie Komisji Europejskiej z 2023 roku. Napisali, że to niby te dane pochodzą.
Tylko nie wiem, kto to badał.
Mhm. Nie, no to ja mówię, to jest jak z badaniem jakości powietrza, bo to statystyka na przykład, nie wiem, przestępstw, wykroczeń.
Jeszcze zadzwonię do swojego numeru, już.
To tłumaczyliśmy, jak to w Białymstoku na policji jest, że idziesz składać zawiadomienie o przestępstwie czy wykroczeniu i policja mówi, nie, co to będzie pan składać.
Nie wiem, no. W zarządzaniu kryzysowym, jak ja tam wszedłem w kwity, to ja myślałem, że tam zejdę.
Jacek miał kiedyś jakąś taką sprawę związaną z tym, że ktoś mu przysłał komputer, wiesz, zepsuty, wysyłkowo, który w sprzedaży. Oszustwo ewidentne, nie?
1200 zł straty, a mnie namawiali przez 20 minut, żebym odstąpił od składania zawiadomienia.
Tak. Pan policjant mówi, ale po co pan będzie drążyć temat?
W końcu się wkurzyłem, mówię, ludzie, to wy chcecie tutaj siedzieć kawę pić tylko?
<laughs>
Mała szkodliwość?
Mała
Dlatego tu jesteśmy z
Nie, bo mi
szkodliwość.
Jarkiem, no.
My go nie znajdziemy.
tłumaczyli, że to jest niewykrywalne. Od czego oni są?
Chwileczkę panowie, dobrze?
Jasne.
Tak, coś przeszkadzamy, tak?
Nie, nie, mówię chwileczkę, a nie cichutko.
Nie, nie, nie. Mhm.
A, nie wiem, no, jakiś przekaz.
Jasne. Więc to trochę tak jak w kanale, wiesz, że przyszedł i powiedział, że oszukali go, komputer mu przysłał zepsuty za 1200 zł, nie?
Jak chwileczkę, to niech będę palił.
Ale kawalek był, ja nie wiem, czy panu ukradł rower, czy panu ukradli rower.
Ta chwileczka będzie tyle, że mogę zapalić, czy jeszcze, czy nie zdążę?
Ja wiem, że pan jest zamieszany w sprawę kradzieży roweru.
Wie pan co? Myślę, że spokojnie.
<laughs>
No właśnie, to idę zapalić się. Ta chwileczka ma tyle trwać. Jarek, idziesz jadać?
Departament skarbu.
Nie.
Na biletomacie.
Ale z tym numerem telefonu to hit, co?
Niezły numer, nie?
Witamy w Urzędzie Miejskiego w Białymstoku. W celu zapewnienia najwyższej jakości obsługi informujemy, że wszystkie połączenia są nagrywane.
Gdzie dzwonić? Do urzędu generalnego?
Do rzeczniczki prasowej Bilewicz.
Jeśli nie wyrażają Państwo zgody na nagrywanie, prosimy o rozłączenie się, osobisty kontakt z urzędem.
Aniu,
Nie odbiera.
Aha, aha. Tak, tak, tak. Tak, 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 dobrze, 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 tak. Panowie, zostałam poinformowana, że pani rzeczniczka prasowa jest powiadomiona o panów obecności, także ma zaraz się stawić.
Mhm. Super.
A co to znaczy zaraz, to
Bardzo dobrze. Poczekamy chwilę.
bardzo proszę.
Zaraz to ja słyszałem, że to taka duża bakteria.
Zaraz?
To też za chwilę.
Nie zarazek, tylko zaraz, tak?
No taka, tak, bo zarazek to mała.
No taki gigantyczna zarazek.
A zaraz to taki gigantyczny bakteria.
Tylko nie wiem, co rzeczniczka prasowa ma do tego, tak prawdę mówiąc.
Dobrze, pogadamy spokojnie.
Nic. Da nam taką ogólną odpowiedź, że przysługuje im termin, sprawa jest skomplikowana. Ale to ją trochę pociśniemy.
Tego nie biorę, dobra.
No.
Dobrze, dobrze.